Witam Państwa w Subiektywnym Przeglądzie Giełdowym. Tematem przewodnim jest obligacje i stopy procentowe. Obligacje, ponieważ agencja ratingowa Fitch obniżyła rating Stanów Zjednoczonych z potrójnego A do A A plus i to jest istotne wydarzenie, bo sygnalizuje, że w finansach no, sytuacja jest nie, nie tak dobra, jak być może się wydaje po indeksach giełdowych. Z drugiej strony stopy procentowe, ponieważ najprawdopodobniej od września, być może października, Rada Polityki Pieniężnej po raz pierwszy od dłuższego czasu obniży stopę procentową, czyli rozpocznie cykl obniżek. I zazwyczaj obniżka stopy procentowej powoduje, jest to czynnik sprzyjający notowaniom akcji, przy czym no tutaj jest taki dylemat, że banki mocno porosły od października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czy a WIG, WIG dwadzieścia w dolarze wzrósł o ponad sto procent. No i teraz jest dylemat, czy materializacja się obniżek stóp procentowych będzie, nie będzie miała wpływu na, na notowania banków. No i tutaj najprawdopodobniej odpowiedź będzie od inwestorów zagranicznych, czy od zachowania U S D P L N, czyli od, upraszczając, od zachowania dolara. I łącząc klamrą te dwa tematy, stopy procentowe i obligacje, no to tutaj jest dylematem zasadniczym jest kwestia z jednej strony obniżka ratingu w Stanach Zjednoczonych, a z drugiej strony oczekiwana obniżka, oczekiwane rozpoczęcie cyklu obniżek stopy procentowej w Stanach od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, od początku przyszłego roku. I to, dlaczego to jest istotne? Ponieważ obniżka stóp procentowych sprzyja spadkowi rentowności obligacji, no i jeżeli spadek rentowności, czyli wzrost cen. Innymi słowy, mamy na ten moment jakby dwie przeciwstawne sygnały. Z jednej strony obniżenie ratingu jest sygnałem ostrzegawczym i no, powoduje wyjście rentowności amerykańskich dziesięciolatek powyżej czterech procent, czy testowanie cztery przecinek dwa, a być może testowanie szczytu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku cztery przecinek trzydzieści trzy. No a z drugiej strony w, w, w perspektywie pół roku impuls, który sprzyjałby spadkowi rentowności, czyli wzrostowi cen. I jak to zostanie przez rynek rozegrane, nie jestem pewny, a jeszcze mamy w tle decyzję odnośnie stóp procentowych w Stanach we wrześniu i Wydaje się, że najprawdopodobniej Fed zakończył już cykl podwyżek, ale jeszcze nie ma takiej pewności. Ale właśnie do, jeżeli rentowności będą rosły obligacji skarbowych w, w, w Stanach Zjednoczonych czy, czy Japonii, widać drgnięcie, czy Włoch, czy krajów, które generalnie są postrzegane jako kraje, które, których rentowności mogą wyraźnie wzrosnąć, no to wtedy byłoby poszukiwanie bezpieczeństwa, no i to by sprzyjało umocnieniu dolara. Czy to, jak, czy, czy to tak zostanie rozegrane przez inwestorów i to będzie tak liniowo? Tego nie jestem pewny. Na ten moment potencjalna obniżka stóp procentowych w Polsce jest, nie ma wpływu na, czy nie ma negatywnego wpływu wyraźnego na, na banki, co by sygnalizowało, że no, nadal banki utrzymują wysoką odporność na, na powiedzmy czynniki ryzyka czy wyzwania. No a z drugiej strony spół-, mocno czy bardzo mocno zachowuje się S W I G osiemdziesiąt, także chyba to jest taki indeks, który jest bezpieczniejszy, czy z-, wykazuje siłę, czy relatywną siłę, która może być kontynuowana i z-, y, y, obniżka stóp sprzyjałaby średnim czy małym spółkom, z większym chyba nawet akcentem na, na małe spółki. Także y, otoczenie zdaje się by być sprzyjające y, y, dla tych małych tematów. Też napływy do P P K sprzyjają średnim i ma-, i małym spółkom. Co do WIG dwadzieścia, wydaje się, że tutaj jest znak zapytania, e, e, ale z, z drugiej strony sezon publikacji wyników, e, m, części spółek ze Stanów Zjednoczonych, e, zdaje się wspierać niektóre spółki z, z WIG dwadzieścia, także tak, e, e, pomimo czynników ryzyka mamy wzrosty, po ścianie strachu, pewne znaki zapytania, ale póki co, e, trudno jednoznacznie przesądzić, e, czy, czy te, te znaki zapytania nie powodują zmiany trendu na rynku. Także tym, e, akcentem, e, dziękuję Państwu za uwagę. E, do zobaczenia za, za dwa tygodnie. E, mam nadzieję, że w, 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 przy kolejnym spotkaniu, e, m, przekaz będzie bardziej, e, jednoznaczny, ale z drugiej strony, jeżeli jest niepewność, czy, e, nie ma negacji dotychczasowych sygnałów, to też warto, wydaje mi się, to zaakcentować. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.